Cześć, dzisiaj obejrzymy sobie coś bardzo fajnego, gierka, która, która wyjdzie za jakiś czas, dość za, za niedługo tak naprawdę. Disney Dreamlight Volley, czyli taka dolina snów Disneya, z postaciami z bajek. Patrzcie, mamy Kró Krajinę Lodu z rękę Ariel. Okej, okay, przyspieszmy może sobie to, żeby troszkę szybciej szedł ten trailer. Siema wszystkim, cześć. Oczywiście zapraszam was na mojego Twitcha, link macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Tam gram na żywo. Znaczy, możemy sobie zbierać stroje, wow. O. I naklejki dawać, dobra. I każda postać ma... Ja, patrzcie! Ratatuj!

i będziemy gotować z ratatujem. Ej, super! Zapowiada się naprawdę mega. Sknerus. Ej, super! Naprawdę, to jest naprawdę mega. Podoba mi się. Scrooge. O, czyli będziemy też budować coś, czyli wykonywać po prostu spełniać prośby mieszkańców tej doliny. I będziemy mieli swój domek nawet. Ej, ale super! Na pewno będę grał w tę grę.